Policja? Dzień dobry.
Nie?
Widzę, że grubo zaczynamy ten poranek. <laughs> Dzień dobry. Ognisko zostało tutaj, stolik został. Ludzie się zbierają, tam coś kombinują sobie. Nie padał deszcz, ogrzewanko na minimum nam sobie śmigało. No i fajnie. Zbieramy się powoli, będziemy sobie jeść śniadanie, kanapeczki i chcemy się przejechać na plażę, tą taką długą niedaleko, którą wam pokażemy. I Karol pewnie będzie poszukiwać, a ja pewnie będę odpoczywać. I nie wiem, stać w garach może. Obiad jakiś zrobię.
Bagałgany mamy. Jak widzieliście, żonka wyszła, <laughs> zrobiła obchód. Także witamy się z Państwem w kolejnym odcinku z wyspy Portland, czyli z jednej z największych kopalni w Wielkiej Brytanii kamienia portlandzkiego, wapienia portlandzkiego. Wiedziałaś o tym?
Nie.
Aha, ja zrobiłem, odrobiłem lekcję domową.
Research.
Mamy tutaj mnóstwo kopalni, a wy zobaczcie to miejsce z lotu ptaka i gdzie stoimy.
Śniadanie dzisiaj na prosto, miała być jajecznica, ale będą kanapeczki z jajkiem na twardo i z warzywami. Będzie mniej zmywania. Jajka się gotują. Chlebek, jeden z naszych ulubionych, który sobie kupiliśmy wczoraj, szczypiorek, warzywa i resztka szynki, która nam tutaj została. Tu jeszcze mamy mięso ze wczoraj i taki trochę kolejny fuck up, ale mieliśmy przestawioną lodówkę na tryb zamrażalnika po całości i niestety nam troszkę warzywa zamarzły. I mięso do obiadu też, także stoi mięso na zewnątrz, żeby rozmarzło do obiadowej pory. No cóż, zdarza się życie. Nie wiem, jak do tego doszło, bo w piątek jak odpalałam lodówkę przed wyjazdem, to nie zwróciłam uwagi, w jakim trybie była ustawiona. No ale trudno, zdarza się, teraz już będę na to patrzeć kolejnym razem. Dobrze, że to tylko ogórki i papryka, także rozmarznie szybko i da radę zjeść jeszcze. Jajko, warzywo, chleb. Smacznego.
Smacznego.
Rozkrój, rozkrój i powiedz, czy się ugotowało.
Ja się boję teraz.
No, żółciutkie.
Ależ to było pyszne, kochanie, naprawdę.
Też tak myślę, no.
Teraz kawę pijemy. Zlew zawalony, mamy problem, ale to wam później pokażę. To w sumie pokażę wam, jak wrócimy na garaż. Mamy wyciek z boilera. Rozszczelnił nam się.
Dlatego musimy naczynia dowieźć do domu. A teraz kawa i ruszamy. Sąsiedzi nam się już zmyli powoli tutaj stąd. Prawie nikogo nie ma, tylko tamci, a tamci to w ogóle nam takie tutaj dawali czadu w nocy, ci z tego, nie wiem co to jest nawet. Wygląda jak były karawan albo coś takiego. Darcia pełno. Tak dobra faza tam była w tym. Dobry klimat, dobra faza w tym kamperze, czy co to jest. Mówię tak Elce, że niektórzy mają łagodniejszy kryzys wieku średniego niż ja. Przyjechały chłopy stare, bez dzieci, żeby nie było. I sobie latawce puszczają. Taniej niż kampery, patrole i inne rzeczy.
A może to dlatego, że ty jeszcze nie jesteś w wieku kryzysu?
W wieku kryzysu? Oby nie.
Zobaczymy za jakieś 10 lat.
To może za 10 lat się będę latawcem bawił. Lubimy takie wyzwania kamyczkowe. Przyjechaliśmy do portu w Portland zobaczyć okręty wojenne, które tam są. Jeden definitywnie do kapitalnego remontu się nadaje. I stoi Willys jeszcze.
Tamten mały.
Ten mały to jest Willys, legenda. Miejsce ogólnie wygląda obiecująco, ale pogoda nie obiecuje nic.
Może warto powiedzieć, po co my tutaj przyjechaliśmy. Jesteśmy w drodze do domu, ale zatrzymaliśmy się gdzieś tam na poszukiwania. Zrobiliśmy sobie przystanek w drodze do domu, żeby mieć bliżej. Karol idzie szukać,
Ja zakładam na kamerkę gąbkę, żeby nie wiało wam, bo mi będzie wiało. I idę zobaczyć, jak ta plaża wygląda. Czy będę poszukiwał, zobaczymy. Ło!
a ja sobie coś znajdę do roboty tutaj.
Ty sobie zawsze, kochanie, coś umiesz znaleźć.
Tak, zrobię sobie herbatkę,
Tak, ja się tobą nie muszę martwić.
włączę sobie ogrzewanie, poczytam sobie książkę, ugotuję obiad. Coś tam się znajdzie.
Taki jest podział ról, ale nie przymusowy, tylko podział ról, bo tak lubimy.
Tak. Może pozmywam.
Lubisz zmywać?
Nie, ale trzeba.
Chodźcie, zobaczymy, jak ta plaża wygląda. I tak to wygląda. Troszeczkę sobie tutaj poszperam, tylko się muszę cieplej ubrać. Mrzawkę mamy delikatną, ale będzie ok. A tutaj sobie stoimy. Idę jeszcze muszę zapłacić za parking. Dobra, chyba będzie mała zmiana planów, bo zobaczyłem cenę tego parkingu, to nie wiem, czy to jest warte. A tu się dzieją porządki.
Tyle, ile mogę.
Słuchaj, kochanie, 20 funtów parking.
Za co? Za co?
No za parking.
Ale za ile?
No 4 godziny.
20 funtów. No jedziemy stąd.
Mhm. No jedziemy stąd właśnie, no.
No za 20 funtów to możemy mieć dwa obiady.
No w sumie dwie ryby z frytkami to jest 20 funtów, a ja na pewno nie będę szukał drobnych na plaży, chociaż miałem nadzieję, że coś tu poszukam, ale możemy znaleźć lepsze miejsce, bliżej przeprawy promowej, z parkingiem za parę funtów, nie?
Ja ci mówiłam, że jest parking przed tą przeprawą właśnie.
No właśnie. Dojechaliśmy do prawie końca tego półwyspu. Zatrzymaliśmy się tutaj na boku. Bardzo dużo ludzi tu stoi. I tutaj już są bramki, gdzie opłaca się prawdopodobnie przeprawę promową. Ale tutaj widzę takie fajne ścieżki, gdzie można sobie dojść na plażę. Pójdziemy zobaczyć, co tam jest. Jedyne co, to strasznie zimno. Jest dalej taka mrzawka. Czy mi się chce szukać? No trochę nie bardzo. A z drugiej strony to jest jedyna okazja, bo pewnie w lecie tutaj jest full ludzi i nawet nie ma jak tu przejść. Ale zaczekam jeszcze z miesiąc, dwa, jak już będzie tak mniej więcej 15 stopni, a nie tak jak dzisiaj jest 6. Zobaczcie, jaka willa. Nawet nie na palach, tylko widzę, że ktoś tutaj wylał jakiś fundament tam też. Tak chyba nie za bardzo mieszkał ktoś w tym, ale chociaż w sumie takie przechylone jest. Ciekawe jak daleko, chociaż nie, no widać, że daleko trzeba dojść, żeby w ogóle jakąkolwiek sensowną głębokość znaleźć. A tutaj kolejna hawira. No, z takim tarasem. To fajnie by to było przyjechać sobie wędki zarzucić z tarasu, kurczę. Jaki potencjał niewykorzystany. Oj, gdyby tutaj można było wjechać. No w sumie trochę wąsko, ale nie, no zmieściłby się Sprinter. I zobaczcie, jakie miejsce do van life'u. No fenomen. Super. I tutaj zaraz widać zatokę. No i przejazd kosztuje 5 funtów. Także całkiem przyjemna cena. Nie dwie dychy za parking. Idziemy dalej. Przeorganizowaliśmy całkowicie nasze plany. I przez to, że pogoda jest jaka jest, a pada, jest zimno i wieje, zmierzamy do Southampton, do polskiej restauracji. Wesprzeć polskie kulinaria w Wielkiej Brytanii. Oczywiście nie obejdzie się bez korzyści dla nas oczywiście i dla naszych żołądków.
Oczywiście.
I znaleźliśmy fajną restaurację w Southampton. Zmierzamy na miejsce, pokażemy Wam, jak się nazywa i jak wygląda.
Na miejscu.
Wjechaliśmy do Southampton, znaleźliśmy sobie miejsce parkingowe, chociaż nie było łatwo, ale mamy to.
Uzależnieni od
Destruje z Bayer.
Fajnie. Podoba mi się to drzewo tam.
Bayer.
Znowu mi się, ta roślina mi się podoba.
Dobra. To jest Benjamin?
Co?
To jest Benjamin, czy jak to się nazywa?
Ja nie wiem, ja jestem grabarzem, nie tym. Jestem grabarzem roślin.
Grabarzem? No w sumie.
Moje rośliny nie żyją.
Nawet się na nie nie patrz. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Taki ze mnie ogrodnik właśnie.
Co zamówiliśmy? Żurek schabowy, placek po węgiersku i co jeszcze? I tyle.
Kawkę.
Za chwileczkę zobaczymy, jak to wygląda.
No, czekam na werdykt.
Pyszne.
<laughs> Nie byle co.
Wygląda dobrze.
Mhm.
A co to za kocyki tu leżą? Pojedliśmy, pojedliśmy. Czy było dobre?
Było ok, ale było dużo, było tanio i było szybko.
Było ok. Tak. Ale no, całkiem spoko.
Jest ok.
I co myślimy o Southampton? Myślimy, że trzeba stąd szybko jechać.
Nie jest to miejsce dla nas.
<laughs> Przynajmniej ta część nie zrobiła na nas wrażenia, ale miasto jak miasto.
<laughs>
My nie lubimy miast, dlatego nie jesteśmy obiektywni w tym temacie.
I w ogóle to w sumie nic nam dzisiaj nie poszło tak po naszej myśli, tak jak sobie planowaliśmy, także ten dzień był pełen niespodzianek w sumie, nie?
Tak. Ruszamy pod Londyn.
2 godziny przed nami.
I drodzy Państwo, jesteśmy z powrotem. Jestem na garażu. Tu nam się robi regeneracja akumulatorów. Zaczynamy od tego, że wymienimy sobie olej. Przebieg jest w tym momencie 65 tysięcy kilometrów. Będzie szósty serwis. Olej mam tutaj, za chwileczkę Wam pokażę. Odkręcamy to wszystko, obudowę filtra i dostajemy się tam do filtra oleju. Najpierw jadę sobie na najazdy. Zaraz Wam pokażę, gdzie jest śruba i dlaczego tak robię. Rozgrzeję go chwilę z 10 minut, żeby pochodził, żeby się rozrzedził olej. A śrubę mamy od tej strony, dlatego najadę sobie najazdami z tamtej strony. Przechylę go troszeczkę na bok, wypłynie nam wtedy cały olej. Nie powinno się tak robić, ale nie mam żadnej rampy niestety. Nie mam jak go ustawić równo. Ale to nie jest nic złego, dlatego że z tej strony jest odpływ oleju, także nawet chyba lepiej wyjdzie. Wcześniej bez zawieszenia pneumatycznego nie dało się włożyć tego najazdu tam, a teraz sobie go mogę podnieść. Także dziękuję jeszcze raz MTT System za montaż, naprawdę działa to niesamowicie. Link zostawiam w opisie, naprawdę nic się z tym nie dzieje, zero problemów. Dobra, silnik rozgrzany, ale on jest brudny, nie miałem czasu go umyć. Pozabezpieczane, kobyłki sobie tak dałem, żeby mi nie zjechał. Kobyłki też są pod spodem, o tam. I tutaj dechy, żeby zablokować. Nie wyobrażam sobie, żeby ten samochód miał na mnie tutaj zjechać i żebym tu został do rana. Straszna wizja. Klucze gotowe, wjeżdżamy, spuszczamy.
A i musimy jeszcze korek na górze najpierw otworzyć. Tutaj mamy nasz filterek, tutaj mamy nowy, oryginalny Mercedesa z uszczelkami, ze wszystkim. I dobrze, mamy wymieniony filtr, mamy wymienione trzy uszczelki, posmarowane nowym olejem, jak sztuka nakazuje. I nawet na filtrze jest napisane kluczem dynamometrycznym 25 Nm, a z kolei nakrętkę w misce na 30 Nm. Jeśli chodzi o rozmiar nakładki do usuwania filtra, jest to 76 mm średnica, 14 zębów. Mamy miedzianą uszczelkę nową, zakładamy i zalewamy olej. I mamy to wszystko pozakładane. Olej, jaki użyłem, to jest Motul Synergy Plus. Od nowości w tym samochodzie był 10W40, dlatego leci taki sam. Wymiana gęstości oleju nie służy, podobno. Nie wiem, już to chyba kiedyś mówiłem. Na razie wlałem 11 litrów. Mówi się, że 11,5-12 litrów do niego wchodzi. Lepiej dać za mało, troszeczkę, a później sobie dolać niż odwrotnie. Misja wykonana, weszło 12 litrów, kilka kropel posprzątanych, żeby później w jakieś paranoje nie wpadać. No i to odhaczone, bierzemy się za boiler i będziemy szacować straty. I tak wygląda zdjęta jednostka grzewcza do wody. Boiler Trumy, elektroboiler. I powiem wam tak, że strasznie nie dochodzi tutaj. Jak się zdejmuje to, to strasznie go wydeło, ale coś poszło nie tak. I to nie wiem, czy przez to, że mrozy były, ale tutaj wiecie, on w garażu cały czas stał. W środku było cały czas powyżej zera. Zbiornik akumulacyjny był podpięty i prawdopodobnie go rozszczelniło tutaj. Ale to jest w sumie niemożliwe na takim spawie. A druga opcja jest taka, że rozszczelnił się na grzałce. Albo tutaj.
Tu się zrobiło dosyć pusto, na razie wszystkie trójniki połączyłem prostymi złączkami. Także mamy zimną wodę, niestety muszę umyć naczynia w zimnej wodzie, ale przynajmniej mogę umyć, bo nic nie cieknie. A na kilka dni i tak zostanie tutaj włączony pochłaniacz wilgoci, żeby wszystko, co dziś tutaj skapało, wyschło. A ja się zastanowię, co dalej z tym zrobić. Kusi mnie mocno, żeby zainwestować w boiler, który ma dwa źródła zasilania, żeby wykorzystywać ciepło z systemu chłodzącego w silniku. Także bardzo możliwe, że kupię taki mocno zaizolowany boiler, coś podobnego jak ten, też na prąd, troszeczkę niższe napięcie, na 230, ale też z dodatkowym źródłem energii, którym będzie system chłodzenia samochodu, czyli podepnę się pod nagrzewnicę, przeciągnę wszystkie rurki do tyłu. Sobota wieczór, jak zwykle. Na szczęście nie jest tak późno, 20:40, ja tu jeszcze posiedzę około 2 godzin, czyli nagrywam to dla Was wczoraj. W następnym odcinku lecimy dalej z patrolem. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję Państwu za obecność, pozdrawiam serdecznie i do następnego.